A tak używamy naszego szablonu. Górny zderzak blokuje, żeby była nóżka na 7 cm, czyli żeby było w danym miejscu, i z lewej strony tak samo, aby kołnierz nachodził na bok szafki. Punktujemy, przesuwamy w prawo i obracamy. Ok. Teraz bierzemy wkręty i możemy przykręcać nóżkę. Pamiętajcie, żeby kołnierzem na zewnątrz, a tym płaskim w stronę przodu szafki. Ciach. I tak to wygląda w tej chwili. Kołnierz nachodzi na bok szafki, tak żeśmy chcieli. Z przodu mamy bezkołnierzowo i tak samo musi być tutaj. Aha. Można sobie do tego celu kupić dłuższego bita, tak aby swobodnie wchodzić w te otwory tutaj do wkręcania, bo czasami ten uchwyt magnetyczny wadzi o nóżkę i ciężko tam dokręcić tego wkręta. Także warto się rozejrzeć za jakimiś dłuższymi. Dobrze. Teraz jeszcze wkręcimy sobie te dolne stópki. Można kręcić ręką, bo można włożyć wkrętarkę do środka i kręcić w ten sposób. Przeskakuje, bo tam jest plastik w środku też. Także troszeczkę się rozwierca i czasami przeskakuje. I tą samą tą czynność powtarzamy z drugiej strony i szafka ma nóżki.